Co robi F G P, gdy się nudzi? Trzy. Gdy F G P się nudzi, maluje sobie w Paincie coś, co chce. Dobra, no to... Hmm. Narysujmy sobie mrugacza. Yy. Yy. No ten mrugacz wygląda dziwnie przez te ręce. Muszę je usunąć. No i fajnie, trochę głowę popsułem. Mm. Albo wiem. O. Mm. Więc tak. Oko. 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 Morda. O, to jest mrugacz! <laughs>